Także hej, siemaneczko, z tej strony Dodger Kamilos, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, przepraszam, że nie odzywałem się przez długi czas i nie usunąłem te filmiki z PS-a po prostu. Myślę, że taka seria wam się nie spodobała. Tak, oczywiście myślę tak. Chociaż parę wyświetleń miała. A teraz przychodzę do was z pytaniem. Czy byście chcieli serię z Critical Ops i z tym Standoff 2, czy może byście chcieli serię z Minecraftem? Bo mam Minecrafta oczywiście jak każdy. I możemy zacząć jakąś nową serię, bo mam już parę domów. No mam parę domów, z moim bratem tam budowałem. A jakbyście przykładowo chcieli Minecrafta lub Critical Ops i Standoff, czy może jeszcze PES co jakiś czas, to wpiszcie po prostu w komentarzach. Jeżeli komentarze typu co najmniej jak będą trzy komentarze jednej gry, to z tej gry będę nagrywał odcinki. Myślę, że wszystko dobrze wytłumaczyłem. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.